Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu. Przyszłość relacji z Twoją osobą, z osobą z Twojego serca, z Twoich myśli. Dzisiaj przygotuję takie czytanie, żeby zobaczyć, co w ciągu najbliższych trzydziestu dni może się wydarzyć w konkretnej relacji. Konkretnej, bo wskażą na to, jaka to będzie relacja karty sytuacji, które wyciągnę. Także jeżeli nie będą one przedstawiały sytuacji z przeszłości bądź obecnej w relacji z Waszą osobą, to nie bierzcie tego czytania do siebie. Są podobne filmy już o podobnej tematyce na kanale, także zachęcam Was do zobaczenia tych, które już wstawiłam wcześniej. Być może tam odnajdziecie swoją historię. Czytanie jest czytaniem bezterminowym, więc będzie obowiązywało wtedy, kiedy na nie traficie i jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. No dobrze, zacznijmy. Zobaczmy, co tu się działo w przeszłości, ewentualnie jaka jest obecna sytuacja relacji, której dotyczy to czytanie. Za dużo troszkę tych kart. <clears throat> Co tutaj się działo w przeszłości? Co się dzieje obecnie w relacji, której dotyczy to czytanie? Mhm. Mamy tutaj lęki. Lęki, strach, takie poczucie uwiązania. Ta karta trochę mi się kojarzy z ósemką mieczy, czyli właśnie takie poczucie, że nie ma wyjścia z tej sytuacji, że... Ale tutaj wiecie co? Głównie umysł blokuje właśnie jakiekolwiek działanie, jakiekolwiek akcje. Um, bardzo mocno właśnie takie negatywne myśli wpływają na te relacje. Zobaczmy, co jeszcze. Wpływały albo e, wpływają, tak? Bo to może być energia tego, co się w przeszłości działo. Ok, mamy tutaj energię dowodów. Tutaj ktoś potrzebował dowodów, jakiegoś być może znaku um, od drugiej osoby. Natomiast, no właśnie, pytanie, czy ten znak przyszedł, bo tutaj są te lęki, więc mam takie poczucie, jakby ktoś właśnie bał się wyjść ze strefy komfortu i dać znać. Czuję trochę, jakby były jakieś uczucia, ale one były skrywane i ktoś nie do końca był w stanie właśnie o nich powiedzieć wprost, powiedzieć o nich głośno, wyznać te uczucia. Właśnie z uwagi na ten strach, na te lęki, na pewną być może niewiedzę i takie dopowiadanie sobie scenariuszy, co się wydarzy, jeśli teraz wyznam uczucia tej drugiej osobie. No ale właśnie bez tych, bez tego wyznania ta relacja jest w takim stanie zawieszenia. Zobaczmy, co tutaj jeszcze się pokaże, jaka historia. Mhm. Tutaj jest taka kłódka, zamknięcie w czymś, uwięzienie, poczucie frustracji. Um, nie, nie mam tutaj innych kart póki co, które wskazywałyby na relację trójkową albo czwórkową, ale to może mówić właśnie o tym, że ktoś jest w stałej relacji. I tutaj też może to, że ktoś jest w stałej relacji, wpływać na to, że ta osoba nie wychodzi z, Z jakimiś dowodami, czyli być może to jest tak, że wy jesteście w stałej relacji, tak? I po prostu ta wasza osoba nie może wyjść z jakimś właśnie dowodem miłości, z jakimś wyznaniem, z uwagi właśnie na to takie wasze uwięzienie, tak? Czyli właśnie to, że jesteście już w stałej relacji, tak? W stałym związku. Natomiast może być też tak, że właśnie to te myśli bardzo mm, sprawiają właśnie, że ta wasza osoba jest uwięziona, zamknięta w sobie. Być może to jest też karta, która mówi o izolacji, czyli może tutaj nie być kontaktu aktualnie między wami. Mhm. No i ktoś jest singlem. Czyli albo wy wychodzicie z relacji stałej i wasza osoba może jeszcze o tym nie wie, albo wasza osoba jest sama. Ale ktoś tutaj jest singlem, czyli to, to jest relacja trójkowa, jeżeli już, co najwyżej. Ewentualnie, tak jak mówię, po prostu oboje jesteście singlami i nie ma tutaj więcej osób. Natomiast też czuję, że ktoś jest właśnie otwarty na bycie w relacji, tylko po prostu no tutaj te lęki ym, i takie negatywne myśli bardzo mocno ograniczają jakiekolwiek działanie. Mhm. No i karta miłości nam wypadła tutaj. Także jest faktycznie to uczucie. Jest to uczucie, jest to przyciąganie, ta taka wzajemna fascynacja, podziw, uznanie względem drugiej osoby. Także tego typu energia mi się tutaj pokazuje. Słuchajcie, jeżeli to nie jest wasza sytuacja, to nie bierzcie proszę tego czytania do siebie. Tak jak już wspominałam, nie jest ono na pewno kierowane do wszystkich, natomiast jeżeli faktycznie odnajdujecie tutaj swoją historię, to zostańcie proszę, zobaczymy, co dalej się tutaj pokaże. Jeśli chodzi o przyszłość tej relacji, ja sobie tu delikatnie poprawię. Ok, mam nadzieję, że będzie widać, co się tutaj dzieje, przynajmniej częściowo. Dobra, ok, zobaczmy sobie w takim razie z kart Tarota, co w najbliższej przyszłości, czyli w ciągu najbliższych trzydziestu dni wydarzy się w tej relacji, o której tutaj mowa. Co w ciągu najbliższych trzydziestu dni się wydarzy w relacji, o której tutaj jest mowa? Mamy asa mieczy, czyli mm, ktoś nabierze jasności. Tutaj pojawi się pewnego rodzaju jasność, być może komunikacja nawet. Jeżeli to było milczenie, to no właśnie, może dojść do komunikacji, takiej długo wyczekiwanej nawet, być może manifestowanej z tą kartą gwiazdy, która jest na spodzie. Natomiast tutaj, wiecie co, bardzo mocno czuję właśnie nabranie jasności, czyli ktoś być może dowie się o tym, że nie wiem, ktoś wychodzi ze związku małżeńskiego, tak? Może być tego typu sytuacja, że albo wy powiecie, albo ta osoba dowie się od kogoś, kto wie o tym. Może być po prostu takie zdanie sobie sprawy z czegoś, nabranie pewnego rodzaju właśnie takiej mm, klarowności odnośnie tego, czego się chce w relacji, czego się potrzebuje w relacji. Tutaj też tego typu energia mi się pokazuje, ale jest z tą kartą asa mieczy taka chęć właśnie wyjaśnienia, stworzenia przestrzeni do tego, żeby sobie powiedzieć wprost, szczerze pewne rzeczy.
Co tutaj jeszcze się wydarzy w tej relacji? No właśnie, mamy ósemkę buław. E, więc jak najbardziej, tutaj może być komunikacja w tej relacji, może być taka szybka, niespodziewana komunikacja, no jeszcze poprzedzona jakimś takim wahaniem, tak, czy tak, czy nie, czy faktycznie tutaj um, odezwać się. Natomiast czuję, że faktycznie ta komunikacja może się w wielu przypadkach tutaj u Was wydarzyć, bo ktoś właśnie nabierze pewnego rodzaju um, klarowności, takiej jasności i to, mam wrażenie, da tej osobie um, takiej siły, takiej energii, takiej chęci właśnie podjęcia jakiejś inicjatywy. To będzie szybka, szybka tutaj taka mm, wiadomość, coś, czego być może w ogóle się nie spodziewacie, tak? <clears throat> Co tutaj jeszcze w najbliższej przyszłości, jeśli chodzi o te relacje, może się wydarzyć? Co może się tutaj jeszcze wydarzyć? Mamy umiarkowanie. Mhm. No dojdzie, słuchajcie, do pewnego rodzaju unii, no i kochankowie na spodzie. Jest tutaj to połączenie dusz. Jest tutaj to połączenie dusz. Um, powiedziałabym też, że połączenie dwóch różnych światów. Być może wy i wasza osoba to jesteście w ogóle kompletne przeciwieństwa, które oczywiście pewne, mm, pewne cele, pewne perspektywy was łączą, ale możecie być zupełnie inni. Tak jak właśnie, wiecie, księżyc i słońce. Jedno może być ekstrawertykiem, drugie może być introwertykiem. Natomiast tutaj z tą kartą umiarkowania bardzo mocno czuję taką chęć um, połączenia, tak, tej unii, tych dwóch przeciwieństw, to jest po pierwsze, ale też dru- po drugie uleczenie tej relacji. Także jeżeli coś tutaj było nieuleczone, coś było niedopowiedziane, były jakieś właśnie takie mało harmonijne aspekty w tej relacji, to czyli na przykład jakaś przeszłość, tak, coś tutaj w przeszłości między wami się wydarzyło, nie mieliście okazji o tym porozmawiać, wyjaśnić tego, to tutaj czuję, że jest to możliwe jak najbardziej. Co jeszcze w najbliższej przyszłości, jeśli chodzi o te relacje? Co się tutaj może wydarzyć? Mhm. Czwórka buław. No, będzie, słuchajcie, rozmowa o stabilizacji, o budowaniu czegoś, co będzie trwałe, co będzie mm, miało przyszłość, co będzie miało w ogóle szansę w przyszłości właśnie być utrzymane. To może być rozmowa na temat właśnie mm, jakiejś nieruchomości, tak? Bardzo szybko w ogóle tutaj sprawy mogą się potoczyć w waszym przypadku. Bardzo szybko możecie, wiecie, przejść z tematów takich przyziemnych do tematów poważnych, czyli na przykład, no a jakie masz plany odnośnie mieszkania, gdzie chcesz mieszkać, jak sobie to wyobrażasz? I ta rozmowa może pociągnąć za sobą właśnie tego typu dalsze jakieś takie, taką wymianę zdań, która doprowadzi do tego, że no faktycznie będziecie rozważać to, tak, że gdzieś tam w przyszłości będziecie chcieli mm, na przykład zamieszkać razem, tak, poznać się w ten sposób też lepiej, w takich codziennych warunkach, w codziennych sytuacjach. Tutaj jest też być może właśnie zaproszenie na jakąś uroczystość, Jakiś ślub, na przykład świętowanie, festiwal. Możecie gdzieś pójść razem na jakąś uroczystość i po prostu spędzić tam świetnie czas, bawić się bardzo dobrze, cieszyć się swoją obecnością. Także tutaj tego typu sytuacja się pokazuje. Ta karta mówi też o bliźniaczych płomieniach, więc jeżeli no, jest Wam to stwierdzenie znane, to jak najbardziej tutaj faktycznie coś takiego może być. I wypadła nam odwrócona dwójka buław. Odwrócona dwójka buław. Dlaczego jest ta odwrócona dwójka buław? Bo to jest tak, jakbyście już nie planowali czegoś, nie byli w takiej energii stagnacji i rozpatrywania możliwości, tylko właśnie wychodzili z inicjatywą, z jakimś działaniem faktycznie. Czyli etap planowania jest już za wami, a będziecie po prostu chcieli ruszyć do przodu z jakąś taką faktyczną, z faktycznym jakimś takim działaniem. No właśnie. Tutaj będzie bardzo szybko przejdziecie właśnie z takiego stanu myślenia, a co by było gdyby, którą opcję wybrać, do takiego, dobra, zróbmy, tak? Um, zróbmy, załóżmy tę rodzinę na przykład. Może być tak dla części z Was, natomiast dla drugiej części, jeżeli coś jeszcze jest nieprzepracowane z przeszłości, to może być, tu być jakaś taka blokada właśnie, jeśli chodzi o założenie rodziny. Bo na przykład, wiecie, kiedy to by się mogło sprawdzić? Wtedy, kiedy na przykład faktycznie jedno z Was jeszcze nie wyszło z tego związku małżeńskiego. Mogłoby coś takiego być, że tutaj jeszcze to, że nie ma tego rozwodu, jest um, jakimś takim um, czymś, co może blokować faktycznie to takie planowanie, czy organizację, czy właśnie podejmowanie decyzji konkretnych takich odnośnie przyszłości. Natomiast to czuję, że jest coś chwilowego. Tutaj mamy jeszcze siódemkę mieczy, czyli właśnie może być coś takiego, że tutaj jeszcze jest jakieś uporanie się z, ze swoimi takimi demonami, ze strachami związanymi z wchodzeniem właśnie w taką stałą relację. Być może coś jeszcze nie jest przepracowane do końca, ale tutaj widzę asa pentakli, czyli właśnie jest ta chęć mimo wszystko spróbowania, dania temu szansy. Czyli jeżeli są tutaj jakieś lęki, jakieś obawy, albo po prostu jeszcze nie jest zamknięta poprzednia relacja, to z chwilą, kiedy właśnie to się przepracuje albo zamknie, będzie tutaj ta możliwość do tego, żeby stworzyć zupełnie nowy początek. No dobra, zobaczmy sobie jeszcze, jakie są wiadomości od Waszej osoby. Co Wasza osoba chciałaby Wam przekazać? Co Wasza osoba chciałaby Wam przekazać? Ok, tylko Ty możesz mnie przejrzeć, że tak powiem, albo zobaczyć to, co jest w głębi mnie. Tylko Ty, tylko Ty mnie po prostu, um, tylko Ty mnie znasz tak w głębi.
Prawdziwego, prawdziwą mnie. Tutaj tego typu energia się pokazuje. Czas spędzony z Tobą był najpiękniejszym, najszczęśliwszym czasem mojego życia. Mhm. No tak, tutaj faktycznie jest to ogromne właśnie takie przyciąganie, ale też czuję, czuję tutaj te bratnie dusze, bliźniacze płomienie. Jest ta miłość, jest to takie przyciąganie do siebie nawzajem. Jak najbardziej. Poproszę jeszcze jedną kartę. Jesteśmy na zawsze połączeni duszami i sercami. Sercem. Okej. Brakuje mi odwagi, żeby wrócić do Ciebie. Tutaj się coś takiego pojawia. Mam wrażenie, że Wasza osoba jeszcze przez jakiś czas będzie się tu mierzyła z tymi swoimi lękami. Natomiast tak jak mówię, zdobędzie pewnego rodzaju jasność, klarowność i to ją pobudzi do działania. Tutaj to takie wstrzymanie, ta chwila ciszy, zawieszenia może jeszcze przez chwilę potrwać, natomiast w przeciągu trzydziestu dni powiedziałabym, że um, faktycznie Wasza osoba na pewno zdobędzie jako, jakiegoś rodzaju klarowność, która bardzo możliwe, że doprowadzi do kontaktu. Jeżeli ten kontakt nie nastąpi w ciągu trzydziestu najbliższych dni, to mam wrażenie, że w kolejnych trzydziestu dniach już raczej na pewno tak. Bo tutaj mam wrażenie, że właśnie wychodzenie z tego lęku, z tego stanu właśnie takiego mm, te, tych obaw będzie kluczowe. No a co za tym pójdzie, właśnie ułożenie sobie tych wszystkich spraw w głowie i wyjście z komunikacją. Także tak to wygląda dla Was. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie komentarz i lajka. I do zobaczenia następnym razem.